O, proszę bardzo. Lepiej?
<laughs>
Ulżyło ci?
Tak,
Doszedłeś?
Żyło ci, nie wyżyciu.
tak. Ulżyło mi.
Dobra.
Dobra, gramy, co to ma być?
Wszyscy gotów. Wszyscy gotów.
No weź, bo odcinek.
To jest Lethal Company Hide and Seek.
Ty degeneracie!
Czy ty wiesz, o co tu chodzi?
Jak ty możesz?
Czy ty wiesz, o co tu chodzi? Nic nie wiecie.
Nie wiem, o co chodzi, ale
Ja nie wiem też.
Chodzi o to, że jedna osoba jest szukającym, a reszta się kryje.
będę się chował albo będę szukał. Proste zasady.
Szukający ma shotguna i latarkę. Kryjący się mają łopaty i latarkę. Kryjący muszą się ukryć i jak najdłużej chować, ewentualnie wyeliminować szukającego łopatami, a szukający musi wszystkich wyeliminować, wszystkich tych kryjących się wyeliminować.
Wow.
Jak wszyscy kryjący się zostaną wyeliminowani, to głosują na wylecenie z tego, z księżyca.
U mnie nie. Odlot statku.
Żeby
Tak.
Dobra.
dokonać ten dobra, koniec.
Dobra, losowałeś, kto będzie pierwszy?
Właśnie losuję.
A kto jest ten pierwszy?
Właśnie losuję.
Nie ja, nie ja, nie ja, nie ja, nie ja.
Lethal Company, chowany.
Pierwsze.
Admiros!
O.
Ale czym jestem?
O!
Jesteś szukającym,
No,
Jest szukasz.
czyli bierzesz shotguna i czekasz do 10 PM czy AM?
O, wow.
PM.
A gdzie sprawdzić zegar?
Jak już
I jak wyjdziemy? A,
A
wylądujemy, będziesz miał
jeszcze
gdzie jest zegar?
zegar.
jest jedna zasada.
A.
Jeżeli szukający zginie, to on głosuje od razu. Cześć.
Ja idę z tobą. Hej, idę z tobą.
Ze mną? No, musimy się rozdzielić, żeby mieć większe szanse na przetrwanie.
Ale ja nie wiem, gdzie. Chciałam chociaż wejść. Mam się schować po prostu, żeby nas nie znaleźć.
Dobra, ty... Tak, schodź, byle gdzie, byle gdzie się chowasz.
Okej, byle gdzie.
O nie, tutaj nie ma przejścia. Anything, jakaś lepsza skryjówka.
nie ma.
Serio?
Tak.
Dobra, Rocky, to plan jest taki. Jak on wejdzie, napierdzielamy go łopatami. Tylko ustawmy się tak, żeby nas nigdzie nie widział. Tu jest lock, tędy nie wejdzie.
No to tutaj.
Czekaj, wejdę na to, wejdę na to. Nie, nie wejdę.
Nie wejdziesz. Z drugiej strony drzwi.
Dobra. Jak usłyszymy drzwi, to go nawalamy łopatami. On nie ogarnie, on nie ogarnie.
Magazyn. Okej. Kolejne przejście? The fuck? Weź ich tutaj znajdź teraz. O. Ciekawe, ciekawe. Najgorsze jest to, że oni już mają doświadczenie, bo już raz to grali. A ja gram pierwszy raz. Okej. Tutaj raczej nie ma nikogo. No właśnie, pytanie, czy mogą się przemieszczać? To jest dobre pytanie, bo jeżeli mogą się przemieszczać, no to... O, okej.
Dajesz go! Dajesz go! Szybko! Rocky! Rocky!
Nie zablokował, on nie wiedział! O faktycznie! Jo! Nie!
Cześć!
Co się stało?
Admiros zapomniał odblokować broń i go zatukliśmy łopatami. I wziąłem jego broń!
Dobrze!
Patrz to!
Dobra, ale nie mierz do mnie,
O, zdążyłem cię tepnąć, cześć!
Ej, akurat szłam. Kto to jest?
Nie musisz, nie musisz zwracać, nie zwracaj na to uwagi po prostu.
Kto to jest?
Nikt.
Dlaczego wszyscy umarli?
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem! Kurwa, nie wiem!
Ja pierwszy raz w życiu używałem strzelby, nie wiedziałem, że jej trzeba odblokować.
Ty.
No to może jeszcze raz zaczniesz, nie?
Miałem tego.
Tak,
No, no.
Tak, Admiros raz jeszcze.
jestem za.
Biegnijcie, biegnijcie!
A tu będzie fabryka chyba.
Danego chowania się.
Nie wiemy co.
A nie, tu jest szansa na tego, na mina.
No jest szansa, no jest.
Ojej, a gdzie tu jest wejście? Tam gdzieś, dobra.
Musisz iść w prawo, w tym kierunku, gdzie idziemy.
Dobra, dobra. Będę
Tego.
Co, wszyscy Fire Exitem?
Do Fire Exita na pewnej mapie.
Dobra. Przecież będzie
No ja?
Dobra.
kopalnia! Ale nie ma kopalni, okej.
Są tu jakieś potwory?
Nie ma kopalń.
Są tu jakieś potwory?
Nie ma.
Tylko Admiros.
A.
O, ej, chodźcie, chodźcie wszyscy tutaj, gdzie Rocky był ostatnio.
Największy potwór.
No, o, chodźmy na ten filar.
Ale czekaj, ale trzeba byłoby
Ale jest złom! O!
Właśnie.
prąd wyłączyć.
Te, Rocky, Rocky!
Ja.
<laughs> Gdzie co? Gdzie ona poleciała? Co?
Spadło na dół.
Co wy robicie?
O!
Dobra, musimy szybko ten prąd wyłączyć.
Ej.
Nie mamy zbytnio czasu, żeby go wyłączyć.
O. O.
Może być ciężko.
Czy wy się chowacie, czy wy się nie chowacie?
Jak będzie prąd włączony, to nas znajdzie tam.
Jak się tutaj schowam? Nie, to będzie widać.
You sure?
Jest słabo.
No bardzo.
Wszędzie zamknięte.
Nie mogę znaleźć Emperatusa żadnego.
Może w tym kierunku jakoś?
On już powoli będzie wchodził.
Te, już prawdopodobnie jest. Więc miej łopatę w gotowości.
Aha. Głęboko w placówkę wchodzimy. Usiadł.
O, tu jest main entrance, main entrance.
Usiadł.
Jak go zobaczymy tam na samym końcu, to będzie creepy.
O god.
Tutaj mogą być korki.
Nie widzę.
Kurna.
Fuck.
Cześć.
Cicho.
Wtedy nie dawałbym znaków żadnych, gdzie się znajduje. Dobra, safety mode on. Okej, git, git, git. O, może tutaj gdzieś?
Gdzie oni mogli się wszyscy schować? To miejsce wygląda interesująco. Coś niebieskiego mi mignęło. Lepiej się rozglądać też w górnych częściach, bo kto wie, gdzie oni mogli się ukryć. Gdzieś tu. Hello? O dziwo nikogo tutaj nie ma. Ej, słyszałem coś. Słyszałem coś. Tutaj może? Wygląda to dość... Podejrzanie. Gdzie się pochowaliście? Łe, dobra, nie ma nikogo tutaj. Spadam stąd. W drugą stronę, w drugą stronę. Dajcie jakiś znak życia. Miałknięcie albo jakieś mruknięcie.
Okej, to jest dobra kryjówka. To jest bardzo dobra kryjówka.
Nie, tam się chyba nie da wejść. Cześć. Pod schodami. Pod schodami, naprawdę.
Max nie żyje.
Nie wiem, która jest godzina, ale teraz raczej chyba nie zmieniam nic.
What the fuck? Co to za dźwięki? Po lewej jest Admiros, więc myślę, że Rocky jest teraz z Asią. Ciekawe, czy żyją, czy nie. Czy Asia w ogóle żyje? What the fuck? Ciekawe, jak długo będę mógł tu siedzieć. Pewnie jeszcze jakieś kolejne pół godziny.
No nie mogę ich znaleźć, no nie, niewiarygodne. Oho, autopilot, dobra, chyba czas mi się kończy.
Nie, czy wrócić, czy nie wrócić? Ta kryjówka jest zajebista. Nie, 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 nie! Poczekaj! Kurda!
Nie, nie ma poczekaj, no way.
Nie trafisz mnie! Nie trafisz mnie! Nie ma taką dobrą kryjówkę miałem!
Ale nie miałem pewności, czy da się na to wejść.
Ej, ale kryjówkę miałem dobrą, kryłem się dość
Ale wygrałem, kurde.
Wygrałeś.
Tylko nie
długo.
Rocky!
ja, tylko nie ja, nie potrafię strzelać.
Było się nie odzywać, bym cię nie znalazł.
No.
No!
Yeah.
O nie, ja chcę tańce.
Dobra, zaczynajmy.
Chucken, nie słychać cię.
Ja chcę tańce.
Właśnie, nie słychać cię.
Wiem, bo się nie odzywam.
A, okej.
<laughs>
Lądujemy.
Sprytnie.
Ladujemy!
Ma to sens.
O, Jesus.
Latarki w
Ale chyba
Ale nie, to była dobra runda, to była dobra runda, mi się
dłonie! Łopaty w dłonie!
Mansion?
podobała.
Siup.
Czyli odbezpiecz
Uuu.
Mam
tym.
Kto jest?
nadzieję, że nie będzie potworków. Za światłami!
Aha, nie działa.
Rocky?
Dobra, czyli my teraz się chowamy, tak?
Ja jestem.
Dobra.
Tak!
Co?
Let's go.
O, dobra.
No, myślałem, że zabiłeś Asię.
Nie, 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 nie. Po prostu mi nie działało.
Ej, gdzie wy jesteście?
Tu, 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 chodź, chodź, chodź. Za latarniami idź. Wzdłuż latarni.
Za latarnię. Wzdłuż latarni, idę. Okej. Okej.
Jak się skończą latarnie, to na lewo.
Okej. Się skończą latarnie, to na lewo.
Tak.
Okej. Okej. Skończyły się latarnie. A idę po krokach.
No, po śladach po prostu.
Po kroki. Tak, tak, tak.
I tu masz wejście.
Zostawię pootwierane drzwi.
O god.
Piłka.
Jap, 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 jap.
Manision.
Mansion. Ej, a można wskoczyć? Tutaj drabina by się przydała na żerandol, nie?
Boże.
Ale i tak by cię zauważył od razu.
Nie ma tam nic, nie ma tam nic, nie ma tam nic.
Wiecie, to nie ma?
Ej, u góry też nic nie ma!
To na dole.
Ślepy zaułek.
Tutaj, tu, na dół, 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 na dół. O, dobra. Jest.
Ej, co to? To jest kurna pokój połączony.
O, o.
Oh god.
O, jest góra, jest góra,
Trudno.
Schody do góry.
jest góra.
Najwyżej mu nie przywalę.
Tylko uważajcie na miny.
Zamykaj drzwi za sobą. Nie będzie mi.
Ono tu jest ślepy zaułek.
Jeszcze miny? Ty wszędzie jest ślepy zaułek.
Mam kryjówkę. <laughs>
Gdzie jesteś?
Za sofą.
Wow.
O drzwi.
Maska, ej! <laughs> Wezmę ją.
Kurczę, myślałem, że to ktoś.
Fuck. Nie ma jak się tu ukryć sensownie.
Jeszcze tu zejście jest. O Jezu, jakie to jest duże. Dobra, tutaj definitywnie nikogo nie ma. Czy ja przypadkiem zaraz nie zrobię kółka takiego wielkiego?
Rocky!
Chyba tak.
A proszę bardzo!
Kurna! Chciałem z nim porozmawiać!
Bardzo łatwiutko.
Ale ciężko w ogóle.
Ja się schowałem za...
Ja nawet nie znalazłam nigdy miejsca.
Ta mućka się liczy? Chodź, mućka.
Tutaj zero dobrych kryjówek jest na tej mapie, nie?
No, Admiros ukrył się w jakimś zamkniętym pomieszczeniu, takim...
No, dobrze, i przy drzwiach, to dobrze, dobrze.
Czy tutaj przypadkiem się jakoś nie cofam? Mówi Hymel Jadwiga. Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
What the
Ej, gdzie jest Admirałkę? No jednego to już tak ciężko jest znaleźć. No to tutaj mogę tak już odhaczyć tą
Jest blisko, jest blisko.
No.
placówkę.
O, jest blisko.
<laughs> Admiros się bawi.
Do biblioteczki to by nie wskoczył.
Gdzie jest Admiros? Nie mogę jakby skojarzyć, gdzie jest to miejsce.
Ja nie mogę, kurde.
O!
A nie myślałem.
Jak obserwujesz Admirosa, to jego uśmiechnięta gęba jeszcze tak do kamery.
Halo? No tak, to ja już tu byłem, to jest max.
O, to jesteś ty.
To Admiros był blisko mnie.
To już takie konkretne kółko robię.
Jakby dało się na tą półkę tutaj do góry wskoczyć.
No, da się, jakbyś miał drabinkę.
Wydaje mi się, że tu mnie nie było. Nara. <laughs> Ej, yo!
O!
Nie trafiliśmy, bo...
Ja nie miałem łopaty swoją drogą nawet. Zapomniałem wziąć.
Ale ładnie mi poszło.
Czekaj, czekaj, bo Asia wyszła jeszcze.
Tak, mówię, że zaraz wracę tam.
To musimy zrestartować, bo ona nie wejdzie.
Da, da, da. Pa, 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 pa. Losuję, kto teraz będzie.
Jestem sobą, nie?
Tak.
I...
Ja już nic nie naciskam. Ja jestem taka beznadziejna z tym.
Asia! Będziesz szukającym.
O nie!
Mhm.
<laughs> Tylko uważaj z shotgunem, żebyś nas nie zabiła.
Noż kuźwa zakosił.
Uciekajcie! Uciekajcie!
Jak uciekałem, jak ja nie mam
Ej, nie ma
Nie ma
latarki?
łopat!
łopat!
Nie ma latarek, nie ma łopat.
Nie ma łopat!
Zamawiam łopaty.
Są latarki, co wy gadacie?
A czym strzelam?
Znaczy, to jedna, ale...
A czym strzelam?
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj!
A czym?
Zamówiłem
O! O!
Okej, dobra.
Zamówiłem łopaty, lecą.
Już wiem.
To zbierzemy łopaty teraz?
A to jest ta panta.
Nie chyba.
Tak, tak, bo jest
No weźmy, weźmy.
A latarka?
szybki ten. O!
A, że szybko zlatują.
Ta.
A nie!
O, dobra.
Dobra. To mamy utrudnienie w sumie. Dobra, give me łopata.
Tylko Kasia się nie patrz na kamery. Nie patrz się tam na kamery.
Chodź, chodź,
Wejście.
Bo to jest nieoczywiste, co nie?
chodźcie.
Mogłaby sobie siedzieć na kamerach.
Dla mnie było oczywiste i nie siedziałem, a spojrzałem, mówię, a kamery, dobra, czyli można podglądać. Ale nie zrobiłem tego.
Ej, czy można wejść na Fire Exit właśnie?
Ej, czekaj, idziemy Fire Exitem? A to pytanie, czy układ jest dobry.
<laughs> No ja bym nie ryzykował.
Trzeba sprawdzić. A, nie ma tam jak wejść. Dobra, chodźmy. Co mówiłeś?
Czy Max pokaże się, jak się, gdzie jest wejście?
Nie.
O, wow. To może być ciekawie.
No.
Dobra, tu jest wejście. Drabinka jest, jest.
Jest, jest.
Mamy 30 minut jeszcze, żeby się schować.
Na luzie.
20.
W dodatku są minesy, więc...
Poczekajcie, poczekajcie, nie spuszczajcie windy.
Co, ty chcesz na górę?
Chodzę.
Windy wejść?
Tak, tak.
No to wejdź szybko.
Ale nie mogę tam z góry. Dobra, jedźcie, jedźcie.
Możesz z góry.
Ej, ja się schowam za windą.
No kraty są, Chucken, jedźcie!
A, dobra, no to...
Bo zaraz Asia tu będzie!
No to chodź, Admiros.
Ja nie jadę, ja nie jadę.
A, dobra.
Ja nie jadę.
I weź od razu w górę. I weź od razu w górę przywołaj, żeby pojechało.
Powodzenia.
Dzięki.
<laughs> Jak jedzie tam do góry. No, Jasia będzie miała problem ze znalezieniem nas wszystkich tutaj. Jeszcze w dodatku miny tu są. Kozak. O, tak. To jest takie rozległe. Ciężko jakkolwiek o ten. O kryjówkę. O, okej. Gdzieś sensownie w jednym miejscu się ostać. Będzie ciężko. The fuck was that?
Mówię? Ja wam ułatwiam trochę, bo sobie gadam, ale nie myślę, że będzie... O, co to było, co to było, co to było? Co to jest? Czyżby ktoś tutaj był? Serio? Nie ma nikogo? Nie ma, nie ma nic. O. Gdzie oni mogą być? Gdzie wy jesteście? Znajdę was, zaraz. Gdzie jest? Coś tu jest. To jest locked. O. Jakie długo kręcę? Prawdopodobnie. Tu? Nienawidzę tego, że tu się tak łatwo zgubić. Można. Byłam. Co to takie dziwne odgłosy? Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Oho, ty zginął.
Nie ma ich nigdzie tam.
Co to za dźwięki są?
Dlaczego nikt nie gada? Gadajcie! Fire exit.
Nie!
Co to za odgłosy są? Co to są za odgłosy? O, bomba.
O! To jakieś dziwne odgłos. Ej! Coś słyszę. Hej! Kto to próbuje zlitować? Gdzie jesteś? Gdzie? Gdzie? Gdzie wy jesteście? Jak was złapię, to nie żyjecie. Nie, było ten fire exit. No kurde! Nie, jak ja nie ogarniam tych miejsc tutaj. Najgorzej. Najgorzej. Co było? What the heck? Co? Co to jest? Nie przestraszycie mnie! Złapię was. Dlaczego ja nie potrafię ich znaleźć? Nie no. Nie ma nikogo. No nie no. Mam dosyć. Gdzie jest fire exit? To wiem, gdzie ja jestem mniej więcej. Dlaczego ja się gubię? Czekajcie. Może któreś z tych drzwi. Może na górze są. O! Gdzie to jest?
Co się stało? Usłyszałem, jak upuszcza ten, itemy. Asia, żyjesz? <laughs> Asia? Żyje?
Dostałaś, to trzeba przyznać, nie?
Tak. Brawo, Chucken.
Cześć!
Wpadło w kolce w ostatniej sekundzie.
A, tylko ja przetrwałem?
Asia nie umiała do jaskini wejść, Chucken.
Kogo ja zabiłam?
Przetrwałeś, tak. Chuckena tylko.
Kogo ja zabiłam?
<laughs>
Aha, Rockiego i Admirosa zabiłaś. Ja się utopiłem przez przypadek, nie?
No.
Aha, okej. Czyli ja jedyny byłem w stanie się ukryć bardzo dobrze.
Aha, a to tam, gdzie ja weszłam.
Ja ją trollowałem tą trąbką
Tak.
Aś.
Ona nie...
cały czas.
Dobra.
Kurwa!
<laughs> Wygrałem!
Nie, nie strzelaj!
Yeah, boy!
No, dalej, dalej, próbuj,
Jestem najlepszym kryjącym się!
Do mnie, do mnie!
próbuj.